Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i słuchajcie, nie uwierzycie. Właśnie napisał do mnie quafqu. Moi drodzy, quafqu do mnie napisał coś takiego, że ej stary, można lecieć na księżyc, DC dzwoń stary XD, musisz zobaczyć i wbić ze mną. Pokażę ci co jak nagram odcinek potem. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ale że jak, na EARTH SMP? Na CraftCube czy co? Przyznam szczerze, że nie mam totalnie pojęcia w ogóle, o co mu chodzi, bo pisze mi o jakimś locie na księżyc. Nie wiem, jak to może być. Zostawcie lajka, ponieważ jeżeli zostawicie pod tym filmem 3000 lajków, to nagram wam kolejny film z Quafkiem, a wydaje mi się, że on jest tak poryty, że wydaje mi się, że warto. I zasubskrybujcie ten kanał, to będzie naprawdę bardzo miło. No i zapraszam cię oczywiście na mój serwer na craftcube.pl. Napisz swój nick w komentarzu, to rozdam ci jakąś zarąbistą rangę, a wydaje mi się, że warto. Dobra, moi drodzy, czekam, aż coś mi quafqu odpisze. Dobra, moi drodzy, quafqu do mnie dzwoni. Niech wytłumaczę, o co tu chodzi, bo nie mam totalnie pojęcia. Halo?
No, halo, jesteś?
No jestem, <laughs> ty jesteś jakiś, nie wiem, coś, o co ci chodzi? Czemu ty mnie piszesz o jakimś księżycu?
Stary, można na księżyc polecieć. Ogólnie, no nie wiem, czy będziesz zły, ale chyba nie.
Ale gdzie, że na CraftCube?
Bo napisałem, stary, do takiego programisty, żeby odpalił księżyc i myślałem, wiesz, że to nie zadziała czy coś. Ale stary, to zadziałało, naprawdę.
Ale czekaj, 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 zacznijmy od początku. Jestem teraz w tym momencie na CraftCube i mówisz mi, że można lecieć na księżyc, gdzie to jest totalnie niemożliwe, bo no bym wiedział o tym, zresztą nie ma tu rakiet nawet, z tego co wiem.
Tak, tak.
No halo, no jesteś czy nie?
No tak, stary, naprawdę to działa, uwierz mi.
No to wytłumaczysz mi w końcu, o co ci chodzi?
Stary, no bo czekaj, bo tutaj masz jakiś pojazd, no wiesz, no masz różne pojazdy typu i tak dalej, no wiesz, no samochody i tak dalej.
No, <laughs> no wiem, no.
Ale można mieć rakietę, czaisz to, strzeliłem sobie jeszcze dwie rakiety wolne, trzy.
Nie można mieć rakiety na tym serwerze.
Można mieć rakietę, przysięgam ci, naprawdę.
Dobra, no to pokaż, pokaż. Jak mi to udowodnisz, to okej.
Uwierz mi. Stary, weź sobie odpal mapę, nie wiem, czy masz.
Poczekaj, no jestem na mapie. I co?
Tak, i na kordach, stary, 8000, to weź sobie poszukaj. A to jest Australia, po prostu to jest Australia. Są dwaj gracze na Australii.
Nie wiem gdzie. <laughs> Dobra, no nie wiem, gdzie jest Australia. Załóżmy, że.
Po prawo na dole, po prawo na dole.
A, tutaj, no. I co?
Tak, to jest kontynent. I stary, tutaj zrespiłem, stary, trzy rakiety, czaisz to?
<laughs> No ale mogę to zobaczyć z mapy?
I normalnie, naprawdę, stary. Nie no, z mapy nie widać przecież rzeczy, nie? No tak samo aut nie widać.
A, no dobra, no zrespiłeś.
Dawaj, stary, ciśniemy tam, bo ja normalnie przyszedłem teraz po ciebie, naprawdę przysięgłem po ciebie, bo mnie na odcinku.
<laughs> Ale co ty chcesz? Chłopie, bez żadnego przygotowania chcesz lecieć na jakiegoś Marsa? Znaczy, czy na Księżyc, czy gdzie ty chcesz w końcu lecieć?
Tak, zobaczysz to. Zobaczysz to, tak, na serio, lecimy w tamtą stronę, tylko nie bądź, bo ja mam stare koksy, to mogę ci zaraz, no dam ci zaraz, tam ci dam koksy, bo stary, tam wszystko zaraz zobaczysz zresztą, wszystko zobaczysz, dobra, ciśniemy.
No dobra, to gdzie? No.
Ja jaram, naprawdę jaram się, jak myślisz, że to wygląda?
Jesteś chory, stary, obiecuję. Obiecuję, że kłamiesz, ale no dobra, sprawdźmy.
Nie, nie, dobra.
Obiecuję, że kłamiesz. Halo, no.
<laughs> No jesteśmy, jesteśmy, już to są te kordy.
Jesteśmy czy... Jak jesteś, stary, mi się wydaje, że ty, <laughs> stary, obiecuję, że ty trolujesz mnie i nie wierzę ci po prostu, nie wierzę ci.
Tutaj o. Patrz, patrz, patrz.
Co to jest? Co to jest?
Rakieta, rakiety, stary, no patrz, to się
Co to jest? Przecież na tym serwerze obiecuję, że na CraftCube nie ma rakiet. No przecież każdy to może zobaczyć na EARTH SMP. Skrzynki zostały zrespawnione programem Minecraft Księżyc.
No to.
Leć na Księżyc, weź itemki ze skrzyni i podbij świat?
Tak.
<laughs> Niestety podczas włączenia księżyca musiałem puścić jedną istotę na księżyc.
Czytaj, czytaj całe, czytaj całe.
Musisz na nią uważać, bo nie wiem, jak ona do końca się zachowuje. Musisz sobie z nią poradzić. Pozdro.
No stary, to od mojego programisty, czaisz to?
Nie no stary, a tu nie ma żadnej działki, a nic?
Serio?
Czemu ty nawet działki zrobiłeś? Żeby tego nikt nie zniszczył.
Nie ma, no zaraz, bo to ja to stary zrobiłem to przed chwilą, dosłownie chwilę temu, bo nagrywam od razu po ten, zaprosiłem cię od razu, więc trzeba będzie to setować zaraz jakimś bedrockiem, nie?
A co? No.
Żeby tutaj nikt nie wszedł.
<laughs> No stary, jak najszybciej, bo zaraz ktoś tu kurde przyjdzie, nas widać na mapie cały czas.
Dobra, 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 faktycznie, dobra, tu masz skrzynki, czekaj, tu jest twoja skrzynka, bierz ją, weź skrzynkę, weź skrzynkę.
<laughs> Poczekaj, poczekaj. No dobra, ale co to są za itemy?
Patrz! To są nowe rzeczy, bierz to wszystko, bierz.
Co? Jak tego w ogóle używać, stary? <laughs> Jakiś kurs kopie mi zrób na tego.
Dobra, powiem ci tak, za chwilę zobaczysz, nie no, to jest do trzeciej, bo wziąłem 3 rakiety, no nieważne, u mnie na odcinku to jest.
A to też mam wziąć? Nie, dobra.
Wejdź w tą rakietę, stary, i tak o, lecimy na księżyc, jak musisz...
No, ale co ma się mam ubrać? Co ja mam ubrać? No powiedz mi.
Nic nie ubieraj, stary, zrób tak, słuchaj mnie, teraz musisz kliknąć spację, ja siadam z tobą i klikniesz spację, to ruszasz!
No. No. Trzymać mam? Trzymać mam?
Nie, nie musisz trzymać, stary, odliczanie leci, widzisz to?
A. No widzę, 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 ale...
Dobra, i za chwilę jak będziesz zlatywał, to musisz trzymać spację, ale zaraz zobaczysz, bo za chwilę, na razie lecimy, stary, ja jestem koło ciebie.
A... No poczekaj, ale... <laughs> No ja mam jakąś słabą rakietę, stary.
Ty wziąłeś takiego pyrtka małego. <laughs> Patrz na moją jaką rakietę, dobra.
No dobra, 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 lecę, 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 stary.
Ja lecę z tobą, lecę z tobą!
Ale, ej, ale jesteś o wiele szybszy ode mnie.
Patrz to! Ale ja szybko!
Ja mam tym kierować, czy nie?
Ja już lecę!
Ej, stary, bo ja dostaję HP, stary, obrażenia dostaję od ciebie.
Stary! Serio?
Poczekaj, bo ja nie wiem, czy... Ja pierdzielę! Nie no, ja widzę mapę świata, stary, z tutaj, stąd.
Ja już lecę! Tak, stary, to tak właśnie wygląda!
I...
LOL!
Nie no, ty jesteś chory. Dobra, i co?
Patrz!
Ja pierdzielę, jak to w ogóle wygląda? Ej, dobra, to jest chore, że na RFSMP lecimy sobie chłopie w kosmos. Ja ci to ani nie wierzyłem.
No, no widzisz?
Dobra, i co teraz?
Leć, leć ciągle, leć, no musisz wylecieć.
No dobra, lecę, ale no i co dalej? Kiedy będę mógł, stary, cokolwiek, nie wiem, no, nie ale w stronę księżyca to w którą, <laughs> stary?
Leć, leć!
Gdzie ja mam lecieć? Do góry?
Stary! Po prostu, przed siebie, uwierz mi.
Dobra, lecę, po prostu lecę. Ej, stary, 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 stary! Czemu...
Ej, trzymaj się za chwilę, za chwilę trzymaj spację, za chwilę trzymaj spację.
No, cały czas trzymam, bo ja się boję, że stary zaraz umrę.
Dobra, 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 dobra.
Ja pierdzielę.
Za chwilę, patrz, to już jest księżyc, jest księżyc!
Poczekaj,
Ja ląduję! Ja już ląduję! Stary, jestem!
Ja... Dobra, ja już Jestem dosłownie obok ciebie.
Jesteś akurat koło mnie. Shifta, shifta, shifta trzymaj.
No, wyszedłem. Poczekaj, ej, nie mam tego, nie mam tlenu!
Stary.
Nie mam tlenu.
Musisz, stary, kliknij E i masz drugą zakładkę, drugą zakładkę masz.
Stary, no dobra, no i gdzie mam to ubrać?
I za E po prostu, klikasz shiftem, stary, wszystko załóż, co ci dałem, wszystko, co ci dałem.
Stary, wszystko? Dobra, założyłem.
Wow, widzisz to?
I co, jest git?
Patrz, nie tracisz HP, no, nie tracisz HP.
Ja pierdzielę, stary, ja już myślę...
Elo.
Ej!
Patrz, jak się skacz!
Jaka to jest grawitacja? Ej, stary, ja pierdzielę.
Stary, to jest taka to jest PvP w powietrzu.
To jest akurat już za mocne dla mnie, nie? <laughs>
O, ej, ej, a jakbyśmy się tak cały czas boostowali, to byśmy mogli, stary, patrz na ziemię.
No, ej, poczekaj, bo mnie możesz mnie zrzucić. O kurde, jak to wygląda.
Widzisz to?
Ja pierdzielę. Ej, stary, dobra, ja jestem za tym, żebyśmy wzięli randomowego widza.
Ej, jak to oceniasz? W skali od 0 do 10.
Za to, no tutaj, po prostu weźmy tutaj randomowego widza, stary, z CraftCube'a.
Tak, tak, zróbmy to, stary, ale wiesz co? Mnie tylko zastanawia, stary, ten, właśnie ta istota, bo nie wiem, o co chodzi, nie?
No.
Tak szczerze.
Istota to znaczy, że co? A, bo tam pisało na tych tabliczkach, rzeczywiście.
Nie wiem, nie wiem. No, ja trochę w sensie nie wiem, o co chodzi, ale no śmieszne, nie?
<laughs> Dobra, poczekaj, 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 poczekaj. Dobra, czy mogę tutaj w ogóle... Mogę tu kopać normalnie.
Pa, jaka grawitacja! Patrz to, patrz to!
Mogę tu normalnie kopać, stary.
Jak to leci! Patrz, jak to leci!
Ej, dobra, a co tam jest? Co tam jest naprzeciwko nas?
Czy to nie jest księżyc?
Nie, no nie wiem, co to jest.
<laughs>
Słońce może, stary, jakieś daleko.
Ej, to jest słońce raczej. To jest chyba słońce. Stąd chyba tak wygląda, bo nie ma jakby słońca.
Ej, bez kitu. Patrz, jakie ślady zostawiasz, patrz, jakie ślady zostawiasz. To jest jakieś... Ja nie wiem, że to w ogóle... Ja nie wiem, jak to w ogóle było, nie? Jak to w ogóle on zrobił, ja nie wiem.
Dobra, ogarnąłeś, stary, rzecz, o której w ogóle nie miałem pojęcia.
Ej, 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 a weź wpisz game moda, weź wpisz game mode, czy możesz, bo ja nie mogę na przykład. A miałem rangę przecież zawsze, mogłem wpisywać.
Czekaj, ale jak ja tam...
Game mode creative, no po prostu wpisz. Zobacz, czy ci działa.
Dobra, czekaj, F3 plus 4, no nie mogę, no nie mogę, nie mam, w ogóle mi się nie wyświetla GUI.
Kurde, o kurde, ale przypał, stary. Czyli tutaj nie możemy, ale na chillu możesz wrócić jak coś, nie? Bo to działa ciągle.
Jakby, ale to jest jakby, stary, bo mi się zdaje, że ty zrobiłeś tak, że to jakby nas przerzuca na inny serwer, bo to chyba nie ma innej opcji. No bo tego, to jakby, że lecisz, stary, no, ale jak to zrobić, stary, jeżeli ja nic nie zrobiłem na serwerze u mnie, żeby to działało.
Nie ma? No, ale no przecież wiedziałeś co. Ale masz rzeczy takie same jak na serwie.
No właśnie mam, jakieś przenoszenie zrobiłeś.
No to widzisz, no to nie, no to jak mogłem to zrobić? To mój program...
No dobra.
No nie wiem, chyba że programista, nie wiem.
Jesteśmy na tym księżycu, co teraz? Co teraz? Co robimy tutaj?
Ej, nie wiem, właśnie nie wiem, wiem, że tylko są stare tako, są nowe jakieś rudy, patrz to jest jakaś ruda inna. Nie wiem, o co chodzi, totalnie, ale...
O! Ja pierdzielę.
Bo ty nie masz rzeczy, no tak.
Poczekaj, ja nie mam nic, stary, ja nie mam totalnie nic.
To...
Ej, dobra, zróbmy tu może jakąś bazę, stary, jakbyśmy brali widza.
No ale czekaj, bo tu są...
A my w ogóle stąd możemy odlecieć?
Tak, tak, można, można, tylko musimy sobie, stary...
I to ty tym? Tym?
Tak, bo jak klikniesz, to w środku masz rakietę i zabierasz ją i wtedy robisz podest robisz i normalnie ten, patrz, widzisz?
A. No. No dobra, poczekaj, to ej, ja bym już to przygotował.
Robisz podest i kładziesz.
O kurde.
No to tak, tak, na zaś, nie?
Dobra, to poczekaj, jak to zrobić? To trzy takie?
No tak, tak.
Starczą? I to już git.
I kładziesz na to ten, rakietę.
O, dobra, to w razie co, jakby coś się działo, to uciekamy po prostu.
Tak, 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 właśnie tak, tylko kurde, co ma się dziać tu, stary?
No bo tam...
Echo! <laughs>
<laughs> Niezłego. No dobra, to gdzie idziemy? Zwiedzamy to?
Stary, możemy trochę zwiedzić.
Strasznie ma... I tu się cały czas renderuje świat, stary. Myślę, że ten księżyc to jest taki mały.
Nie, on jest większy, stary, to jest duży cały.
No dobra, budujemy tutaj jakąś bazę czy coś?
Tylko, stary, nie ma w ogóle żadnego drewna ani... Patrz, jak to w ogóle leci śmiesznie.
Ja mam drewno przy sobie! Ja wziąłem skit gracza wcześniej.
Serio?
Mam drewno, mam drewno!
<laughs> Żółwik, żółwik, żółwik.
<laughs> Poczekaj, ale ty zarąbiście wygląda w ogóle.
<laughs> Wow, no.
Dobra, mam crafting. Dobra, możemy stworzyć, stary, jakieś podstawowe itemy.
Dobra.
Ja nawet ty, poczekaj, bo no właśnie patrzę, czy da się zrobić, stary, kilo, znaczy ten, jakąś siekierę, ale nie można z tych itemów w ogóle nic zrobić.
Coś da się z tego zrobić.
Stary, w ogóle się nie przygotowaliśmy, ty masz seta i nie mam nic.
Dobra, stary, ale wydaje mi się, że i tak spoko, nie? I tak bardzo fajnie.
No mega.
Tu jest tyle jeszcze rzeczy, tu jest jeszcze tyle rzeczy.
Jeszcze nie mogę zniszczyć craftingu. Tu jakby nie można, stary, no nie można.
Nie możesz? Jak nie można?
A mogę zniszczyć drewno? O kurde!
No, grawitacja.
Poczekaj, bo mi drewno prawie uciekło.
Uciekło?
<laughs>
Ej, a patrz to, czekaj, rzucę w ciebie kilofem. Bum.
Ej, poczekaj, chcę go złapać.
Wow, ale daj go! No odwal się, to mój.
No dobra.
No nie no, nie no.
Co robimy co robimy?
Ja zabiłem w ogóle Endermana i mi wyleciała perełka, ale potem ją użyję chyba na odcinku, stary, i może to jest jakiś inny portal, stary, do innego świata, nie wiem.
Że Stronghold?
No nie, no, nie, nie.
Myślisz, że tu jest Stronghold? Nie, no wydaje mi się, że nie.
Myślę, że nie wiem, co to jest w ogóle za miejscowa, bo jest chora, nie?
Ja pierdzie... Dobra, chodźmy, zróbmy jakąś podstawową bazę. Mamy trochę drewna. Jestem za tym, żebyśmy może tu się osiedlili. Masz jakiś może dirt?
Stary, nie. Trzeba będzie zabrać wszystkie rzeczy i po prostu wrócić tutaj. Tak mi się wydaje, żeby było najlepiej.
Wydaje mi się, że to jest jedyna opcja, stary, żeby to ogarnąć, nie?
Dobra, dawaj do tych rakiet, bo stary, na serio może coś tutaj grasuje, nie?
A to co, to już kończymy, stary?
Bo ja ostatnio widziałem...
Lecimy stąd? Uciekamy na razie?
Tak, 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 uciekamy, stary.
No dobra, możemy, nie? Ale stary, ja bym tu wrócił i wziął widza jakiegoś.
Ale tak, tak, zróbmy tak, zróbmy tak.
Jak zasubskrybuję teraz widz tutaj, napiszę w komentarzu, to go weźmiemy.
Dobra.
Dobra, leć, Dawaj, dawaj. To dawaj, dawaj na CraftCube'a, dawaj.
No dobra, zostanę, ale...
Ty zostajesz czy lecisz?
Zostaję, stary, zostaję, wiesz? Ja bym chciał tu...
Ja lecę, ja wracam na CraftCube'a.
Ja ci macham, co?
Dobra, stary, ja wracam na CraftCube'a, bo ja nie jestem do tego gotowy jeszcze. Ja idę, ja wezmę najpotrzebniejsze itemy i wrócę tu.
Dobra. <laughs> Sorry!
Stary, ja pierdzielę.
Zniszczyłem!
Jakbyśmy nie wrócili, to bym cię zabił.
O! Sorry, sorry.
<laughs> Dobra, lecę, lecę, po prostu.
Dobra, leć.
Ja po prostu lecę i tyle, no nie wiem, ja wrócę tutaj z potrzebnymi itemami, wezmę sobie jakiegoś kita, bo tu nawet nie mogę wziąć kita. Jest w ogóle jakby inny serwer.
Dobra, dobra.
Trzymaj się, Quafku, ja lecę.
Trzymaj się, elo.
Na razie.
Dobra, do zobaczenia.
Dobra, jest. Moi drodzy, właśnie lecę z księżyca na CraftCube'a. Jak widzicie, tam jest Earth SMP, tam jest, moi drodzy, Earth SMP, lecę po prostu, lecę, po prostu lecę, no co mam powiedzieć. To jest dla mnie chore, nie wiem, lecę przygotować itemy, jak zostawicie tutaj dużo lajków, o kurde, jak zostawicie, moi drodzy, tutaj dużo lajków i zasubskrybujecie ten kanał i wejdźcie w ogóle na CraftCube'a, to może was weźmiemy, to wrócę tutaj z najpotrzebniejszymi itemami, po prostu, zrobimy to. Dobra, moi drodzy, właśnie ląduję na ziemi. Nie wiem w ogóle, ja pierdzielę, w ogóle rakieta mi znikła, nie mam już rakiety, czaicie? Straciłem po prostu rakietę, ląduję na jakimś kopie, nie wiem. Ej, skrzynka, dobra, skrzynka, czy tu będzie rakieta? Dobra, jest rakieta, widzowie! Dobra, w razie co mogę wrócić, ale nie mam podestu. Ja pierdzielę, jesteśmy na CraftCube znowu. Dobra, moi drodzy, nie ma co. Trzeba zebrać dirta na pewno i trzeba zebrać, moi drodzy, jak najwięcej kamienia, żeby jakkolwiek się przygotować na następną wyprawę. Zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał, bo wydaje mi się, że warto. Wbijać na CraftCube'a.